Witajcie na Wdzięcznym Sercu. Tak nietypowo, bo z samego rana jestem po porannej modlitwie i chciałabym podzielić się z Wami tym, co mnie dzisiaj poruszyło w czytaniach z dnia. Będę starała się w ogóle w najbliższych dniach takie filmy wstawiać, dlatego że w ostatniej ankiecie pytałam Was, jak często byście chcieli, żebym wstawiała filmy na Wdzięczne Serce i większość z Was, ku mojemu zaskoczeniu, odpowiedziała, że chcielibyście te filmy codziennie. Ja już to wstępnie rozeznałam i postanowiłam, że rzeczywiście spróbujemy, a co będzie dalej, no to po owocach poznamy. Więc tak trochę jeszcze niepewnie próbując, nagrywam dzisiaj ten odcinek i sama zastanawiam się, jak to będzie dalej wyglądało. Dawajcie znać w ogóle, co o tym myślicie, żeby oprócz poradników, oprócz vlogów pojawiały się też takie krótkie, kilkuminutowe filmy, w których będę dzieliła się z Wami tym, co mnie poruszyło w Słowie Bożym. Przejdźmy od razu do sedna, żeby te filmy nie były zbyt długie. Dzisiaj szczególnie poruszyło mnie w pierwszym czytaniu to pytanie Jezusa do Jonasza: czy uważasz, że słusznie jesteś oburzony? Dla mnie to pytanie jest po prostu petardą. Jezus mógłby się naprawdę wkurzyć na Jonasza. On przeciwstawia się planowi Boga, on przeciwstawia się jego głosowi i on by naprawdę mógł na niego wsiąść, on by mógł zrobić mu aferę i po prostu oj, miałby powody. A Jezus w tej łagodności, ze spokojem pyta, nazywa w ogóle oburzenie, te emocje, które dzieją się w środku Jonasza. W ogóle oburzenie to jest złożona emocja. Tam jest i gniew, i złość, tam może być poczucie niesprawiedliwości, tam może być zniesmaczenie, obrzydzenie. On to nazywa i daje Jonaszowi przestrzeń, żeby on zastanowił się, czy to jest słuszne. Ja sobie myślę o tych sprawach, w których ja jestem oburzona, bo mi się nie podobają. To pytanie naprawdę we mnie od rana dzisiaj pracuje. Ja jeszcze na ten moment nie potrafię tak stuprocentowo stwierdzić, czy to jest słuszne, że ja się tam oburzam, czy nie. Ale ono jest tak fajnie ułożone i czuć w nim tyle przestrzeni do bycia sobą, do namysłu. Czuję, jak Bóg daje mi prawo do odczuwania tego oburzenia, bo nie ma emocji dobrych lub złych. Bóg mi na to pozwala.
żebym czuła złość. Tylko teraz pytanie, co ja dalej z tym zrobię i czy to jest słuszne, żebym ja to oburzenie jakoś pokazywała, żebym o tym oburzeniu mówiła, żebym w jakiś oburzony sposób myślała. Ale Bóg daje mi przestrzeń na to, żebym ja się nad tym na spokojnie zastanowiła. I myślę sobie, że jak dzisiaj tak będziemy zastanawiali się nad tym, co nas oburza i dlaczego, ważne jest, żebyśmy szukali w tym perspektywy Bożej. Ta rzecz, która nas oburza, dla Boga może wyglądać zupełnie inaczej. Nas złości, a Bóg może zupełnie inaczej o tym myśleć. Możemy szukać perspektywy Bożej na to i pytać Boga: Panie, co Ty uważasz? Czyli Ty dajesz mi prawo do odczuwania tych emocji i ja je odczuwam i daję sobie na to czas, ale dla mnie jeszcze ważniejsze niż moje emocje jest Twoje zdanie na ten temat. Tyle chciałam powiedzieć, to mnie dzisiaj tak szczególnie porusza. Życzę Wam pięknego dnia. Zastanawiam się sama, czy te filmy wstawiać rano, czy dopiero wieczorem, jak może macie więcej czasu na YouTube'a. No, ale jeżeli Wam się podoba film, piszcie, komentujcie, dawajcie łapki w górę, potwierdzajcie, że jesteście. No i be grateful.